Siema, witam was Czarek i...
Chyba się ma.
No, witam was w kolejnym odcinku, chyba już piątym, z tego co mi się zdaje. W poprzednim odcinku Kuba robił ten dom. Ten jest mój, ten jest Kuby i ten jest Kuby.
Ładny, nie?
Teraz kolej na mój dom. Właśnie, idę sobie zrobić miejsce, tu będzie ścieżka, tak. O, tutaj nie widzieliście tego.
No, to jest ładne, ja zrobiłem to arcydzieło, no. Nie dziękujcie za światło.
Tutaj będzie... Mój dom będzie, nie wiem gdzie, ale...
Na rzece. Takie.
O, no właśnie. Nie, mój dom będzie tu, za tym domem. To będzie taki, no.
Za jakim domem?
Za tym moim, no. Będę robił teraz wszystko z jednego tego materiału.
I macie teraz plusa, bo ja już nie będę mówił, że mnie bolą ręce. Tego trzymania. No, jak widzicie, Czarek tu robi dom. Ciekawe jaki będzie, ja jeszcze nie wiem.
Dobrze.
Postaramy się tego.
Zrobić ten odcinek jak 10 minut.
No i postaramy się też lepiej nagrywać i postaramy się kupić lepszą
No. Żeby nagrywać.
kamerkę.
Kamerkę mam, ale nie wiem, właśnie muszę ten jakiegoś frapsa zrobić, czy coś takiego, bo...
No to piszcie na komentarzu, proszę, bo będzie o wiele lepiej. Nie? Będziecie kochani.
Dobra, bez przesady, dobra, super.
Kochamy was.
On ma coś dzisiaj z głową, nie wiem czemu.
Zamknij się.
Był u lekarza, ale
U alergologa ty, się nie dziw.
to nic nie pomogło. Dobra.
No zazdrościsz mi?
No dobra, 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 dobra.
Może mam 60% szans, że będę miał ciągle zastrzyki.
Dobra.
14 razy w 5 tygodni.
Jak ja nienawidzę tej myszki.
No, ja i przynajmniej to nie jest moja. Gramy tylko na jednym tym.
Ja nic nie przestawiam w razie co.
No to ja wam powiem jeszcze o konkursie. Wy możecie oglądać, a ja będę mówił. Jaki? No, więc nie mów nic.
No. No.
Buduj. No to powiedz, czy możesz gadać. No. Jak mówiłem o konkursie, to mieliśmy... Oglądacie... Możecie oglądać sobie budujemy w Minecraft 5, bo to tam jest konkurs. O, już.
Tu jest konkurs na 4, to jest 5. A nie, to jest teraz szósty odcinek, mi się pomyliło.
No tak. Już 3 odcinki zrobiliśmy.
No, no.
Po 2 razy i o to chodzi właśnie.
No już szósty odcinek.
No tylko, że 1, 2, 3 nie mamy odcinków, więc...
Aha, i... Bo się pomyliliśmy i inną serię wstawiliśmy, więc przykro nam, ale jest od 3.
<clears throat> No.
Od 3 do 6.
Od 3 do... To znaczy nie o to chodzi, że tego, że no... Jeszcze mamy tylko 6 odcinków.
No, ogólnie z wszystkiego.
W 3 dni tylko 6 odcinków. No. Bieda.
O, bo dziennie dwa filmiki, więc... Ale dobra.
No nie no, dużo, jak na początek. Zawsze to zwykle ktoś robi co...
Teraz to jest drugi odcinek w tym dniu, nie?
Bo my robimy co dzień od razu. A niektórzy to oni robią co tydzień filmiki.
No, ja takiego czegoś nie lubię, jak muszę czekać długo. Więc dla was robię to kiedy.
No wow. Minecraft Pikselowata Dolina zbankrutowała. Wiecie dlaczego? Bo już nie nakręcają filmików. Ja oglądałem te filmiki. Oglądałem, było fajne intro, ale na 13 mi się skończyło. <clears throat> I teraz już nie nakręcają.
Głupie, ja tak nie lubię. Ja będę...
Już nie...
Umawiamy się, będzie 20 odcinków i nowa seria u nas.
No, a później może w następnym odcinku zrobię kowala. Będziemy robić takie przyrządy.
Już z góry mówię, że drugi sezon nie będzie, budujemy w Minecraft takie różne domy, tylko drugi sezon będzie chyba już inny, że tak jak na przykład zmienił JJ Joker, że będzie jakieś coś o kultystach, coś takiego, to my chyba zrobimy jakąś komedię, coś w tym stylu.
No, komedię zrobimy, nie? Fajnie będzie, pośmieją się ludzie.
Mhm.
Będą mieli frajdę, no.
Frajdę z tego jak gadamy, a nie kurde z żartów.
Przynajmniej robiłem filmiki. Oj, sorry, że tego kręcę.
Dobra.
Bo jedną ręką kręcę. Bo muszę się oprzeć.
On się nie może oprzeć właśnie.
Nie mogę się oprzeć fantazją filmu.
No, dobra. Już bez teraz błaznowania, żeby nie było, że debilami jesteśmy.
No. Piszcie na komentarzach, czy... No, tak jak w piątym odcinku, że tego... Czekajcie. O.
Że?
Że... Jak mówiliśmy, to... Że nie piszcie tak, ale głupi odcinek, tylko że nie podobał mi się i to jest najlepsze rozwiązanie. Bądźcie mili dla ludzi.
No dobra. Ale on... No.
Nie mów nic.
On nic nie wie.
Jestem kulturalny.
Dobra. A teraz skupiamy się na odcinku.
A ty przeklinasz. Dobra, dobra, skupiamy się na odcinku. Dobra,
Czekaj, zobaczę, jak to wygląda. O.
wygląda jak kościół.
No, ale nie.
Trochę. I zrób tu krzyż.
Nie. Ja nie robię ten.
Hihi.
Tu będzie taka duża ta.
Później będziemy robić nawet kościół. Może.
No możliwe.
Ja lubię robić kościół w tym. Ja zawsze robię kościół wyryty w tym. W kamieniach. W górze.
A ten mój dom taki będzie inny, taki, no jest z tego co widzicie, taki duży.
Taki inny.
Największy chyba na razie jest dotąd zrobiony. I to będzie jedno piętro tylko.
Zrobimy też nawet dom zabaw. Może tego.
Kino jakieś może zrobimy. Bo to ma być takie...
O, tak jak w Simsach kiedyś robiłeś to tego Czarmania.
No.
<laughs> Pod nazwą. My mamy Simsy, tylko że u mnie nie działają, bo ja mam inny dysk.
Mamy prawie wszystkie części, zwierzaki, tam trójkę, jedynkę, dwójkę.
No, mieliśmy. Mieliśmy prawie, ale teraz mamy tylko jedną wersję.
No. Bo, no.
Zwierzaki. Fajna, dolepszona wersja. Dobra, skupiamy się na Minecrafcie i tego, no.
A no.
Jak mówiłem o konkursie, i ciągle mówię, to tego, to ten, kto napisze najlepszy komentarz, na przykład ten najmilszy, najmilszy, najfascynujący.
Że na przykład jesteście super, coś takiego. No nie to, że jest
Jesteście super, bardzo lubię, ale szczerze napiszcie.
szczerze, jak napiszecie źle, no to napiszecie, nie poda mi się odcinek, no to może się nie załapiecie do tego, ale szczera prawda jest najlepsza.
No. Jak chcecie wystąpić w konkursie, to nawet kłamie, to nawet kłamcie, że tego, że fajnie, ale super, no.
Ta, no. Ale nie, na moje lepiej niech nie kłamią, bo to będzie bez sensu.
Bez sens. No ale oni mają też prawo tego. Dobra, później to załatwimy. Napiszcie na komentarzach, że wy macie prawo kręcić z nami filmiki.
Albo nie.
A Czarek to luj. I nie daje nikomu grać.
Super, no. A go nie słuchajcie, bo mnie denerwuje już od rana.
No dobra, sorry, sorry za to, sorry. Sorry, jeszcze raz, sorry.
O fuj, co ja zrobiłem?
Ale brzydki. <laughs> Nie no, sorry, przyznam, brzydki.
Wiem. Nie, to tak źle będzie. Nie.
Szkoda, że nie jesteśmy multiplayer, to byśmy robili dwa domy w jednym odcinku.
Moglibyśmy, ale mamy, wiecie, jaką kamerę, nie?
No. Ale my jeden odcinek robiliśmy tego na książkach.
No.
I było o wiele lepiej, bo się nie trzęsło, bo nic się nie trzęsie i tak dalej.
No to dom będzie taki.
I TP. Ej, zrób do tego, zrób na dachu zjeżdżalnię.
Nie. Akurat przy nocy.
A ja zrobię magazyn taki fajny, że będzie skrzynia i tam będzie tego. Czy to jakieś tam.
Ja lubię na ukos robić.
Ja też. Ja lubię stukać młotkiem.
Wow, trochę się rozkręciłeś. Haha, rozkręciłeś, ale żart.
Super.
No super. Okej, trzymam teraz dwoma rękoma. Widzicie, lepiej, lepiej chyba. Chyba.
Dywan nie będzie nadzwyczajny, taki normalny, zwykły dywan. No, taki zwykły dywanik. No.
Czekajcie.
O, tak może być dobrze.
Weź tego, zapal coś. Pochodnie lub weź timeset.
No.
Bo jest chyba wieczór.
No, jest wieczór.
To weź timeset. O, od razu milej. Byle gdzie postaw. Gdzie widzę.
Żeby było jaśnie.
No dobra, przesada.
Dobra, na razie tu postawię.
Później to ogarniemy.
Żeby...
Weź timeset.
No jeszcze.
No.
Aha.
Tak się pisze.
No.
T, I, M, S, E, T.
Weź.
No.
No jest lepiej?
I patrzcie, jaka magia. No, magia od razu lepiej. Magia zadziałała. No. Zrobić krótkie cięcie czy coś.
No zrób krótkie cięcie i wrócimy, jak zrobimy dom.
Zrób cięcie.
No.
No już.
No włączaj.
No włączyłem! Ała. Trochę mi...
No, oto jest nasz dom.
<laughs>
Sorry za zamulenie. To jest mój dom. Chwileczkę.
Co pijesz?
To jest nasz dom. A więc pokażę wam
Co Czarek pije? O co pijesz?
no aquę, no. Pokażę wam nasz dywan, mój dywan, no taki fajny.
Aqua. Aqua.
Tu już jest sufit.
Haha.
No ale... No i dom mi się spodoba ogólnie. Zobaczcie, taki duży, ogromny, powiedziałbym.
No.
A więc komentujcie, oceniajcie.
Subskrybujcie. Nara. Ej, no weź.
Na razie, cześć i pa!
Ehe! Siema.